Dzisiaj wysiewam seler korzeniowy, tak samo można wysiewać seler naciowy, ale ja zrezygnowałam, ponieważ nie schodzi u mnie, nie będę go wysiewać. Tu mam trzy odmiany, które uprawiam od kilku lat. Właśnie zauważyłam, że jedne są już przeterminowane, jedne są, że tak powiem, na skraju, bo do lutego tego roku, ale ja i tak je wysieję. Jak wzejdą, to wzejdą, jak nie, to nie. Ulubiona moja odmiana to Maxim, rzeczywiście rośnie naprawdę duży, zdrowy, fajny. No ja nie mam jakoś problemów z uprawą selera, ale myślę, że to dlatego, że naprawdę mam dobrą ziemię w skrzyniach. Ja nie potrzebuję nie wiadomo ile tych selerów, 20, 30 to już tak maksymalnie. I teraz jak ja to robię? Pudełeczko sobie przyszykowałam, to też od kilku lat mam takie dziurki, żeby sobie woda odpływała, jeśli będzie jej nadmiar. Do selera nie dodaję do ziemi perlitu. Tu jakieś resztki są z wcześniejszych wysiewów, dlatego że seler ma bardzo, bardzo drobniutkie nasiona i myślę, że to w ogóle nie jest potrzebne, a zresztą po skiełkowaniu, jak pojawi się trzeci listek, zaraz będzie pikowany. Jeżeli nie będziecie mogli doświetlać selera i nie będziecie mieli miejsca w ciepłym pomieszczeniu, no to jeszcze sobie poczekajmy z tym wysiewem ze 2-3 tygodnie. Ja mogę doświetlać, więc już wysiewam. Seler bardzo długo kiełkuje, nawet do 20 dni i też potrzebuje ciepłej temperatury, około 20-25 stopni, więc na jakiś cieplutki parapet jak najbardziej wskazane. Seler rośnie powoli, naprawdę jest delikatny. To taka delikatna <laughs> bestia, jak ja to mówię, że później przy pikowaniu z drżeniem rąk wszystko jest robione. Dlatego też w takiej doniczce, w której będziemy wysiewać, dajmy tej ziemi po same brzegi, żeby ta siewka od razu dostawała światło od okna, żeby nie robić jej zbędnej jakiejś bariery do światła, bo one sekundę się wyciągną i jak ktoś już wysiewał seler, to wie, że one są cieniusieńkie jak nitka i jeśli się wyciągną, to bardzo łatwo później je uszkodzić. I przez to, że nie potrzebuję nie wiadomo ile tych selerów, to sobie po prostu tą jedną miseczkę podzielę na trzy części i w każdą wysieję inną odmianę. I ja nasypię tych ziarenek dużo, bo one nie wszystkie wzejdą, zwłaszcza że w dwóch, jak wspominałam, termin już jest przeterminowany albo na skraju takiej daty. Jak widać, są drobniusieńkie te nasionka, więc staram się je tak równomiernie rozsypać, żeby nie rosły zbyt blisko siebie. Jeśli zobaczę, że wzeszły gęsto, to pensetą złapię i od razu powyrywam, żeby tam z jednej odmiany mieć z 10-15 tych selerków, a reszta niech nie zakłóca dostępu do światła, bo to o to najbardziej chodzi.
Prawdopodobnie seler będę pikowała dwa razy. Najpierw do malusieńkich doniczek, potem do większych, ale może tylko raz, zobaczymy. To też na pewno jeszcze pokażę. Seler boi się chłodu, więc odpada wynoszenie później do jakiejś nieogrzewanej szklarni czy nieogrzewanego tunelu. Ja go wyniosę do inspektu, ale jeżeli będzie potrzeba, będziemy go dogrzewać. Do gruntu trafi dopiero w połowie kwietnia, koniec kwietnia, zależy od pogody. Będzie można też go przykryć włókniną i ja tak zawsze robię, dlatego że seler, jeśli będzie miał chłód przez 10 dni około, tak, w gruncie, jak już będzie około 10 dni, około 10 stopni, 15, on może przejść jarowizację. Ja nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Chodzi o to, że on może odczuć, że już była zima i ma iść w kwiat. I mi się tak zdarzyło 2 lata temu, dlatego już tego błędu nie popełnię, bo chciałam szybciej wysadzić. No i przedobrzyłam i połowę selerów mi zakwitło latem. No a wtedy już nie rośnie w bulwę i jest byle jaki. Tu Wam pokażę jeszcze na koniec petunię. To jest tak samo jak z selerem. Jak go wysiejemy, to tylko na ziemię i nie przykrywamy już warstwą ziemi. Podlewamy i przykrywamy folią, co jakiś czas odsłaniając, żeby to się przewietrzyło. Mam nadzieję, że przekazałam wszystkie informacje i zapraszam na kolejne filmy. Na pewno będę pokazywać wszystko, co u mnie się dzieje. Pa, pa!